Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i powiem wam, że od poprzedniego odcinka, od nagrywania poprzedniego odcinka minęło 10 minut i ja w tym czasie, jak się renderował mi film, no to zrobiłam szybki makijaż, żeby, wiecie, no wyglądać trochę, jakbym szła na randkę, no bo w końcu mamy walentynki, tak? Więc, o, tutaj mi dziewczyny znikają, chyba się nie ruszały przez zbyt długi czas, więc idziemy i będziemy robić teraz questa. O, moje dziewczyny są tutaj! Jakie piękne! Nie no, muszę pochwalić moje widzki, bo są piękne, cierpliwe, tutaj czekały, podczas gdy ja się szykowałam. Valentine's Quest, moi drodzy, zapraszam. A no i w ogóle zrobiłam sobie takie serduszko tu, nie wiem, czy to widać, tak jak podobny make-up do tego, co był oryginalnie tutaj w Dress to Impress. Nie zapisałam. Nie zapisałam! Nie zapisałam. Więc będę w tej sukience. Nie zróbcie tego błędu, co ja. Po zrobieniu outfitu idźcie zapisać do garderoby i wtedy możecie to ubrać. Ja to mam stary outfit zapisany. Taki ładny outfit tworzyłam i go nie zapisałam. No trudno. Już, no już trudno, nie? Ej. Jakie one mają fajne stroje wszystkie. Co tu się dzieje? Nie da się szybciej chodzić? O co tu chodzi? Chapter 1, chapter 2. Boże, jak różowo! Tutaj są niki. Teraz jest taki pociąg. Ej, jakie fajne to! Jakie fajne, ty! Czekaj, czekaj, czekaj. Dobra, wiecie co, ja spróbuję najpierw sama przejść. Ale nagram też z widzami, dobra? Nagram też z widzami. Jak tu wejść? Nie mogę. Aha, bo już tu ktoś tu siedzi. Teleporting. O, ja już siedzę? O, siedzę, tylko jakoś tak się zbugowało. Nie wiem, nawet nie stałam, a już siedzę. Co jest? A, dobra, już chyba siedzę, po prostu się coś chyba zbugowało. Dobra, moi drodzy, zaczynamy questa. Są łabądki śliczne. Piękne są te łabądki. Jest Lana, smutna, patrzy na zdjęcie ze swoją... A, one się poznały w szpitalu? Czy gdzie one się poznały? Koleżaneczką. Tu jakieś parki. Nie ma żadnej muzyki, mam nadzieję, że... Coś tam słyszycie, jakieś ptaszki ćwierkają. Nie wiem, czy nie mam za głośno, czy za cicho. Ale słabo tutaj słychać dźwięk ogólnie. Też sobie podgłośnię. No i tu są teraz te parki. Ona sobie patrzy przez szybę w walentynki sama. I nie ma pary. No i co dalej? Dobra, mamy co? Agamemnon? Czy to jest Agamemnon? Patrzy, co robi Lana. Cały czas ją kontroluję. O, mam takie samo serduszko jak on. Mhm.
What a peculiarly tragic pair. <laughs> Well, this surely will be an interesting challenge.
Dobra.
Co za tragiczna parka. To będzie na pewno interesujący challenge. No zobaczmy, co to będzie za interesujący challenge. O dobra, przynajmniej nie jestem już teraz ptakiem, tylko jestem no ciepło ubrana, no ale trudno. Dobra, oczekiwania na gracza. Ej, a co tu jest? Szybko, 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 może zdążę? A, nic tu nie ma. Myślałam, że coś tu ten... Taki bejcik. Dobra, a, ty, dobra, czekajcie, może idzie tam wejść, bo myślałam, że już mnie
Ah, there you are! I've been expecting your arrival. Quickly now, we don't have much time.
Nie podeszłam do gate'u. Dobra, czekał na mnie. Czekałeś na mnie, przepraszam, ale kim jesteś i co ważniejsze, gdzie ja jestem?
You're all quite a bright bunch, aren't you? I need no introduction.
Czym powiedział, że nie jestem zbyt rozgarnięta?
It's obvious with the Cloud Haven, bow and arrow, and my dashing charming smile who I am.
On się nie musi przedstawiać, bo on ma jakiś charming smile, czyli piękny uśmiech i wszyscy go powinni znać, tak? A ja mówię do niego arogancki, różowy wróżek, wróżka?
Cupid, god of love?
Cupid. God of love.
Duh!
Dobra, czyli że jest amorkiem.
You're late, by the way.
Zapomniałam tego słowa ostatnio w odcinku, ale pisaliście mi.
Great love stories don't create themselves. Chop chop! Training started hours ago.
I że prawdziwe, świetne, jakby wielkie, miłosne historie nie kryją się same, tylko on im pomaga. Ja przyszłam za motylkiem i... O Jezu, nie zdążyłam przeczytać.
I am never mistaken.
Kupidyn, oni to tutaj tłumaczą.
My fluttering friend led you to my heavenly quarters for the purpose of helping me with a familiar too.
To się chyba tak mówi. My flattering friend led me to my heaven.
And since you're here with no way back down to the ground, you must help me.
Kurczę, no nie nadążam. A, czyli dobra, muszę mu pomóc z jakąś sprawą jakiegoś związku, tak? Tak rozumiem. I ja teraz mówię, aha, czyli utkwiłam z jakimś wariatem w chmurach i muszę mu jeszcze pomóc. To będą moje walentynki. Dobra, co dokładnie muszę ci pomóc?
Follow me! My assistant will aid you.
Dobra, muszę za nim iść. Jakiś jego asystent mi pomoże, dobra, zobaczymy. Dobra, tutaj mamy to pomieszczenie. Już wcześniej je widzieliśmy na Instagramie. Jezu, zbugowałam się, dobra, już lepiej nie kombinuję. Tutaj można iść, jest korytarz, tu jest ten. Dobra, coś tu jeszcze jest. Spróbuję powchodzić, a nie iść tam, gdzie tylko trzeba. No dobra, tutaj trzeba. Jest tu biblioteczka, tu jakaś przewrócona. Co tu jest? Jakaś lampa. <gasps> Co to jest? Coś odkryłam, kochani! Coś tu odkryłam sekretnego. Co to jest? Coś jest napisane, ale ja nie rozumiem. O co chodzi? Coś to, na pewno coś to znaczy. I co teraz? Gdzie dalej? Aha, tam. Dobra, co tutaj teraz? Jest tutaj jakaś ta... Dobra, jakaś magia tu się będzie robić, moi drodzy.
Hello, my name is Leah Ash, Today, I'll be assisting you in your introductory Cupid training lesson.
Dobra, czyli ona mi pomoże w tym treningu Amorka.
Since we're running low on potions, we'll first start with brewing love potions.
Mają za mało tych, za mało eliksirów i że ona mnie nauczy, jak je robić i potem będę ćwiczyła, jak się strzela z łuku.
Afterwards, we'll move on to archery target practice.
Dlaczego muszę to w ogóle robić? Jak ten Amorek, Kupidyn?
Oh, silly me. Cupid must have not explained.
Dobra, on ci nie wytłumaczył, więc ja ci wytłumaczę.
Every Valentine's Day, we're tasked with resolving an epically tragic love story.
W każde walentynki mamy jakieś taski, żeby pomóc.
This year, the particular pair we're dealing with are very grueling.
Że z jakimś parą muszę pomóc, coś takiego?
We need your help because only you can face the horrors that come with this feat. You have a much stronger connection to this case than we do.
Dobra, że jakieś tam mają dramaty. I że ja jestem bardziej połączona z tą sprawą niż oni. To co, będzie coś o tej? Dobra, to zaczynajmy. To może coś z tą naszą pielęgniarką. Dobra. I co teraz? Mam 4 minuty, no ale co? Ale co mam robić? Zapalić lampki i po co? Po co ja mam to zapalać? Czy to jest mój task? <gasps> Jezu, ja się mogę wspinać po tym. Dobra, ale co ja mam robić? Przepraszam bardzo. Bo nic mi nie wyjaśniłaś, kochana. Aha, tu. Dobra. Płynna baza, stała podstawa. I co mam teraz zrobić? Kliknij w dowolnym miejscu, aby rozpocząć. Select the correct liquid base. A ja nie wiem, no skąd ja mam to wiedzieć? Ty, no nie wiem. Aha, tutaj mam. A nie, czekaj, ty. No dobra, no i co teraz? Slide the circle up and down. Tu się. A! Muszę wymieszać. Dobra, i teraz mogę włożyć. Select the correct. A ja nie wiem. Czekajcie, bo ja tutaj nie wiem. Ja nie przeczytałam nic. Nie wiem, gdzie jest jakiś tutorial. Przynieś eliksir. Ale ja muszę je jakoś zrobić. Cauldron. Aha, tu jest napisane. Cauldron. Ty, no nie wiem, czekaj. Cauldron. Było coś takiego. Dobra, teraz ja mam po polsku, nie? A ja takich rzeczy nie znam. Teraz będę miała po. O, dobra. Ale to nie jest. Rose Nectar and Enchant. Ej, ja nie wiem, jak to się robi. Bring potions. Czekaj. Solid base. Ty, no ja nie wiem. Czy to jest dobrze, co ja robię? Mam 2 minuty na to. I nie ogarniam totalnie. Ej, czekaj, bo coś mi faktycznie wyszło. Ale to o to chodziło? To ja byle co mogę?
Incorrect ingredients. No dobra, ale skąd mam wiedzieć, jakie mam przynieść? Zgadywać? A może z książek? Ty, może stąd muszę przeczytać. Czekaj, może mi tu pokaże. Może to o to chodzi? Ty, no nie pokaże mi to. To jest zapalone, nie pokaże mi to. Nie wiem, jakie są eliksiry, jakie są rozpiski. Żadnych książek nie ma nic. Kompletnie. Wy już pewnie oglądacie, już was pewnie... No nie. Wy już pewnie wiecie, co tu trzeba zrobić, a ja jeszcze nie wiem. Dobra, Rose Nectar i Rose Nectar. Ej, to co, to tak? To tak powinno być, czy z czymś innym powinnam to wymieszać? A, to muszę do końca, bo inaczej się nie miesza, Boże. <gasps> Działa! Select the correct solid base. Stardust. Dobra. Zgadłam, ale już mi się kończy czas, nie? No i teraz co? Mam. Jezu, ile razy tu trzeba to robić. Dobra, ale już przynajmniej wiem. Ile tego jeszcze? 3 razy. Dobra, mamy to. Udało mi się. Totalna zgadywanka to była. Co teraz? A, game over. Dobra, jeszcze raz muszę. <laughs> Ale mi dzisiaj prześwietla. Dobra, kochani, idźmy jeszcze raz. Dobra, moi drodzy, musimy zobaczyć, jak to w końcu robić. Tutaj obczaję sobie to. I patrzcie, i teraz to w ogóle... Remember the ingredients. Wiecie, co to znaczy? Zapamiętaj składniki. To nie jest tak, że ja już tutaj wybieram. Click anywhere to start, czyli mogę kliknąć obojętnie, to jeszcze nie wybieram bazy. Jeszcze nie wybieram jej. Więc po prostu muszę zapamiętać te dwie rzeczy. I tyle, połączyć Pixie Glitter i Mermaid Tears. Mam Mermaid Tears, mieszam i Pixie Glitter i to wszystko. To nie jest tak, że wybieram najpierw tamto i potem muszę wybrać coś innego. Bo to takie zmyłkowe trochę było. I teraz Pixie Glitter. Dobra, i teraz muszę mieszać w tę stronę. Mamy na to 3 minuty, więc to powinno na luzaczku się dać zrobić. Dobrze. I teraz jeszcze jedno mieszanko. No więc to jest banalne, dobra, nie trzeba nic kminić, ani żadnej książki znajdywać, tak jak ja myślałam. Dobra, i wybierzmy obojętnie jaki. I teraz musimy to zanieść do garnka. Dobrze, i robimy kolejny. I tutaj mamy, nawet nie musisz patrzeć, co tutaj jest u góry, bo to już tu ci pokazuje. Liquid base i solid base. A, Jezus, nie. Co to jest? Bottled Moonlight i Unicorn Fair. Dobra, czyli obojętnie, gdzie możesz nawet kliknąć tu. I jest tak.
To. I co było to drugie? Ty, bo teraz się rozgadałam i zapomniałam już. No nie mów, że się pomylę jeszcze. Coś tam Moonlight. Unicorn Hair. Dobra. Chyba dobrze wybrałam teraz. Było Unicorn Hair? Coś było z Unicorn chyba. Już mi się mylą, bo one są tak do siebie podobne. Dobra, dobrze wybrałam chyba. Dobra, no bo chyba by mi nie dało rady mieszać, gdybym nie dała rady, gdybym źle wybrała. Co po prostu trzeba zapamiętać. Bo to jest tak zmyłkowe, one są tak podobne te wszystkie. Dobra, biorę teraz ten, żeby każdy inny był. Oj, ten jest ciężki. Gdzie ona jest? A, sprawdzałam, czy mi się w ogóle nagrywa. Dobra, i teraz jeszcze kolejny i na przykład ten weźmiemy. I teraz mamy co? Rose Nectar i Dragon Scales. Obojętnie gdzie klikacie. Rose Nectar, mieszacie. A ja wcześniej już myślałam, że wybieram bazę i potem trzeba coś dodać jeszcze. Jestem niepoważna. Dobra. Rose Nectar i Dragon Scales, nie? No i mieszam z tym. Więc to można zrobić momentalnie. Tak naprawdę najwięcej czasu się traci na to wszystkie mieszanie. Trzeba to porządnie wymieszać. I trzecie mieszanko łyżką. I teraz będą trzy łyżki i gotowe. Mam nadzieję, że po tym to już nic nie muszę zrobić, bo mam tylko minutę. Trochę dużo czasu nam dali. Dobra. I teraz muszę... Gdzie ona jest? Teraz muszę jej donieść. To nie było aż takie ciężkie. I to wszystko. Dobra, zrobione. Great job. I co teraz? Co teraz? Approach the portal. Dobra, portal jest tutaj, się świeci, więc nie trudno go znaleźć.